I mamy posprzątane. Najgorszy etap za nami. I teraz tak. Bajzel ogarnięty. Teraz muszę spryskać sobie pufasem tego grzyba, tą pleśń tutaj. Powycinać te OSB i tutaj też, żeby mógł tu później zrobić szpaletę załamaną. Tu to samo. Też to muszę wyciąć. W tamtym oknie to samo. Tutaj będę musiał zrobić sobie szczelinę, tak jak na górze robiłem. Tutaj też mam to powykuwane, ale przez zimę tutaj konkretnie wiało na tym strychu, tak więc tak na sztukę, na szybko tylko ten styropian tak wcisłem tutaj, żeby tu po prostu nie wiało. I że mam porobione na wylot dziury, to tutaj sobie tylko nawiercę otwory, powiedzmy, jak tutaj mam kalenicę, to gdzieś dotąd taką siatkę dziur tutaj tylko wywiercę w tym miejscu, wywiercę w tym miejscu. No i myślę, że to będzie mi tutaj wiało. Dobra, tam nie ma co pokazywać, bo tam jest Armagedon na razie. To wszystko trochę stąd poszło tam. I bierzemy się za to. Tak więc działamy, wycinamy, wycinamy tu, wycinamy tu, psikamy pufasem, likwidujemy te badziewia, żeby tutaj listewki sobie ponakręcać. To trzeba zlikwidować. No i ogólnie taka przygotówka. Dobra. To działamy sobie, wycinamy tamto, psikamy i lecimy z tym tematem.
Ok, mamy to <clears throat> powycinane tutaj z tej strony. Teraz tutaj, jak widać, mamy miejsce na izolację. Tutaj jest systemowy kołnierz z okna, docieplenie, czyli izolacją dojeżdżamy sobie bez problemu do tego styropianu. Tutaj już pójdzie wełna. Miejsce jest z tej i z tej strony. To samo. Tutaj mamy wycięte dalej, że jak tutaj pójdzie szpaleta, to żeby tutaj było dużo miejsca na izolację. Tutaj wycinałem wcześniej dotąd, ale musiałem to podciągnąć dalej, bardziej wyciąć, z tego względu, że tutaj jak przyjdzie płyta, będzie ta szpaletka mała i później tutaj pójdę poziomo z tym sufitem. Tu jest mały kąt dachu i ten poziom sufitu gdzieś mi tu będzie 10 czy tam 8 i tu mi pójdzie ten poziom, to ta szpaleta tutaj to będzie potężna.
<clears throat> Ten kawał płaskiego sufitu tutaj będzie potężny i dlatego jak to by było w tym miejscu, to mi przychodziło tu, to tutaj było mało izolacji, dlatego to podciąłem dalej, żeby po prostu tu włożyć izolację, bo tutaj będzie niestety tylko tyle, co tutaj jest. Ja tu może nawet dalej to podetnę. Zmienię to i podetnę. Ale dobra, tu może być tyle izolacji. Tu jest belka. Tutaj, kurde no. Trzeba to chyba dalej wyciąć. Gdzieś tu. No dokładnie, tu trzeba to wyciąć. No ale nie, no to tu jest to samo. Też tu będzie mało izolacji. To wszędzie bym musiał wycinać. Tu to samo, tylko tyle wchodzi. Później belka, ciach. Dobra. Zostawiam to tak jak jest. Teraz zawczasu sobie muszę przygotować ścianę. W tym miejscu, gdzie będzie szła poziom płyt. Zagruntować po obwodzie. Czy tu, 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 tu. Zagruntować, wytynkować pasek, żeby mógł później, żeby miał do czego później przykleić mankiet z paroizolacji. <clears throat> No, tu to będzie taka lipa trochę, bo tutaj się mam do czego przykleić, fajnie. Bo to prawdopodobnie gdzieś będzie tutaj, w tym miejscu. Pod tym zaraz, jakoś. Tu. Tam już, kurczę, ten mur wygląda jak wygląda. To jest dramat. Tu w ogóle co się dzieje? Tu jest jakieś buły są. Tu odchodzi, tu to samo. Tu też w ogóle jakiś idzie mur, jakiś wypust. Tu później też coś wylane, jakaś ściana pancerna. Też jakieś kurde gzymsy, nie gzymsy. Jak tu potem paroizolacją pojechać? No trzeba coś będzie wykombinować, no ale jest to pomurowane, pobudowane dramatycznie. Ojku, i trzeba z tym walczyć. No nic, ja to robię. No tutaj niestety nie będzie zrobione tak, jak to ma być, no bo się nie da, wiadomo. Trzeba rzeźbić w tym, co jest i starać się w miarę zrobić jak najlepiej, żeby to wyciągnąć. No. Zobaczymy w ogóle, gdzieś tu się będę przyklejał tą paroizolacją. Teraz obczaję w ogóle, gdzie mi ten skos wyjdzie, bo miałem tutaj dawać wełnę, bo tu mi wyjdzie wełna dycha między krokwie i miałem dawać dychę pod krokwią, czyli 20 wełny. No ale 20 to jest takie 0,32 to jest takie, no, trzeba było więcej, no 15 chociaż dać pod. A z tego względu też dałbym 15 pod, bo mi akurat zakryje tą płatew. Bo po co mam mieć ją widoczną, bo jakbym dał dychę, to mi to chyba wyjdzie tak, że wchodzi mi zabudowa tu, dychy, no i wychodzi mi gdzieś tu, nie? No to taki trójkącik, belki, po co mi to? <clears throat> No wiadomo, trochę przyoszczędzę na miejscu, jak dam 20 wełny, w sensie dychę i dychę. A te 5 cm, no to co, no, trochę bliżej podejdę pod ścianę. No tam i tak nie wejdę, tam będą jakieś szafy, coś tam. A tam już podejdę spoko w miarę. Tam już podejdę powiedzmy aż gdzieś dotąd. Jak tu będzie 15, to gdzieś dotąd dojdę. Wyciągam rękę, no i tam do tej murłaty mam jakieś 30 cm. No to co, no to lekko się schylę i już jestem. Dobra, ja sobie to przygotowuję, gruntuję to, wyschnie, tynkuję. Później wycinamy dziury, gdzie trzeba. Lecimy po kolei. Ojku. Dobra, działamy.
Ok, kamera padła. Tutaj ten cały pas mamy zrobiony dookoła, żeby przykleić sobie mankiet. W tym miejscu musiałem sobie ten uskok, co tutaj jest, ta wnęka, musiałem sobie to wypełnić, wyrównać. Tutaj troszkę tynkiem to jakby nadbudować, żebym mógł tutaj sobie przykleić mankiet. Tutaj to idzie tak. Tu mi akurat na szczęście wyszło na czole. Tak więc tutaj nie będzie problemu, będzie fajnie się ten mankiet tu kleiło. Jakby wyszło tu na górze, jakbym tu dawał dychę pod krokwie, no to bym musiał jakoś kleić tu. A wiadomo, tu jest lepiej jak tutaj. Czyli to mi idzie tędy. Tu idzie dalej, znowu pod płatwią. I tam mi gdzieś to w tym miejscu wychodzi. A w sumie mogę włączyć laser i pokażę. <clears throat> Już laser mam ustawiony. O, tak mi to tutaj mi pod płatwią przechodzi. Tutaj mi dotąd dojeżdża. Leci tędy. <clears throat> Tu po tym gzymsie. Tutaj. Tutaj przechodzi. Tutaj też przechodzi mi pod. To akurat nie łapie, bo chyba komin zasłania. No ale jak patrząc tu po kresce i tu po kresce, no to to gdzieś wyjdzie w tym miejscu. Ok. Tak to jest wykonane. <clears throat> Teraz, zanim zabiorę się za to robienie, no w sumie mógłbym to zrobić, bo to mi tu w niczym nie przeszkadza, ale jeszcze muszę parę dziur podowiercać i biorę się za rozwalanie tego. To też spoko, bo to będę musiał sobie albo otynkować, albo bloczkiem jeszcze taką tróją podmurować, żeby się to trzymało, bo tutaj widzicie, jaka to jest piękna prowizorka zrobiona, żeby to trzymało. I akurat fajnie, bo też mankiet mi wyjdzie Idealnie na tym, że nie będę musiał ani na klinkier wjeżdżać. Tutaj się będzie miał czego chwycić. No mówię, to muszę zrzucić jakoś po kawałku. Najpierw powiedzmy czoło, albo najpierw róg podeprzeć tyczką. No coś tu muszę wykombinować. Najpierw muszę tu zrobić odkrywkę i zobaczyć, o co tu chodzi. Dobra, dobieramy się do tego, patrzymy, jak to tu jest w ogóle wykonane.